Cześć! 13 naszych koni biegało w miniony weekend i sobotę zaczęliśmy od debiutów arabskich trzyletnich i biegała nasza gruba, jak my ją tu nazywamy w domu. No, przyjechała taka strasznie gruba, trochę teraz schudła, ale naprawdę się nie spodziewaliśmy, że już odpali w pierwszym wyścigu i się okazało, że naprawdę no jakby papier przemówił i ładnie galopowała, ładnie się starała, pomimo tego, że jeszcze nie ma ani doświadczenia, ani nie jest jakoś wciągnięta mocno w sezon. Mogła się podobać. Zobaczymy, co teraz dalej będzie robiła, ale no, fajne wrażenie pierwsze zrobiła. I następny wyścig dostaliśmy srogie lanie, Zirael z Residencem biegała. No dla Zirael chyba trochę za daleko i też było widać, że ona już nie jest taka świeża i jakby przychodzi jakby w stosunku do Zirael taki koszmar z poprzednich sezonów, że ona pierwszy wyścig robi rewelacyjny. Człowiek jakby <laughs> buduje sobie nadzieję, a później się okazuje, że powietrze z niej wychodzi. No i trudno, gdzieś tam jej znajdziemy wyścig trochę krócej, ale na pewno nie na krótko. I tak widać, że te 1600-800 to będzie dla niej najlepiej. I nawet na początku byłem trochę zły, że źle pojechana, ale później się okazało, że dobrze pojechana i że po prostu te nasze konie nie dały rady. Residence to pierwszy start, to można było się spodziewać, że go tam gdzieś przytknie i zobaczymy w kolejnym starcie, co z tego wyjdzie. No i kolejny wyścig to była druga grupa na 1300 i no, kapitalnie się spisał Caro Giorgio. Było widać, że już z tym Marcelem już go poznał i super przeszedł, łatwo wygrał. To trzeba jakby widać, że robi postępy. Teraz gdzieś będziemy musieli go zapisać wyżej, żeby nie biegać grupy niżej i zobaczymy, jak on się tam zaprezentuje. No i Kanakor tak jakby drugi wyścig na dobrym poziomie przebiegła, bo była blisko piąta. Tam naprawdę była, nawet łeb w łeb była piąta i tam wszystkie konie tak razem wpadały, także też cieszy forma dobra, tak równo biega i już jak trafi na jakichś takich trochę słabszych rywali, to powinna się tam bardziej pokazać. No i Elwas, no kolejny wyścig jej nie wyszedł.
No tam parę czynników się na to złożyło, bo tam i no nie wiadomo dlaczego się tak zachowuje. W zeszłym roku była jakby spokojniejsza. I niestety tam się uderzyła w nogę, trochę będzie musiała pauzować i może to jej dobrze zrobi, bo jakby wyluzuje. Nawet nie jest przeciążona, bo wcale ani dużo nie biegała, ani jakoś dobrze wygląda, tu się dobrze zachowuje. No ale zawsze miała problemy z maszyną i może akurat to jakiś zbieg różnych okoliczności niesprzyjających, albo ktoś rzucił na nas uroki i to też tak może być. No ale za to w następnym wyścigu Fidem zrobił kapitalny wyścig. To trzeba przyznać, że jakby nie wierzyłem, że on tu gdzieś będzie blisko, a zrobił naprawdę i postraszył głównego faworyta. I no i można tylko oczekiwać, że będzie robił kolejne postępy, bo naprawdę no ja go nie znam. To jeszcze dopiero biegał drugi wyścig i się okazuje, że z wyścigu na wyścig biega coraz lepiej. No i tak jak pamiętacie, to mówiłem, że jak Montenegrina <laughs> będzie na płatnym miejscu, to będę bardzo szczęśliwy i jestem szczęśliwy, bo piąte miejsce już z niezłymi końmi i było widać, że zaczyna super biegać i jakby no, myślę, że się będzie rozkręcała powoli. Także można powiedzieć, że pozytywnie zakończyliśmy tą sobotę z jedną wygraną, ale jakby z dobrymi wynikami. No. I niedziela, tylko 5 koni biegało naszych. Farhad był dopisany, żeby wyścig doszedł do skutku. Mieliśmy zrobić mocny wyścig dla freestyle i freestyla widać, że jakby nie odpowiedziała na te wyzwania nasze. No może też dlatego, że miała ruje i się grzeją, to teraz kobyły na wiosnę, to tak różnie to wygląda. Ale za to Farhad zrobił naprawdę kapitalny wyścig i widać, że ta kastracja mu pomogła. I no i naprawdę no o samych superlatywach mogę mówić o tym Farhacie. Konrad super pojechał i naprawdę to Super wyścig się zrobił i dobrze to wyglądało. I Queen Capella pobiegła na 2000 metrów i widać, że te 2000 jej na pewno nie pasuje. I jakby chcieliśmy wykorzystać warunki handicapu. Ona miała największą wagę w polu. Teoretycznie jej wszyscy przeciwnicy powinni być dużo, dużo słabsi, a niestety nie poradziła sobie i pewnie gdzieś znowu będziemy szukali na krótko wyścigu i zobaczymy i próbujemy aż do skutku. No i Alice Glory w długim wyścigu naprawdę też super wyścig zrobiło. Było widać, że właśnie mnie to cieszy, jak w drugich startach te konie poprawiają i tak zdecydowanie idą do przodu i tak było widać Alice Glory na takim luzie tu biegała i naprawdę zrobiło to fajne wrażenie. No i tu trochę więcej będę gadał o Serpentionie, bo Serpentation strasznie mi się podobał w tym wyścigu. Tam się przedzierał, walczył. No naprawdę miał trudne zadanie. Już tak przemógł te konie, wydostał się z nich. Było widać, że się klei to tam wszystko do niego i on się klei do nich. I jak już wyskoczył z tej, jak mucha ze smoły, to go z pola napadł jastrząb i go po prostu w samym celowniku zjadł. <laughs> Także gratulacje dla świetnej jazdy i dla klaczy Primavera, bo naprawdę no, zrobiła fajny wyścig, dobrze pojechana, przesiedziana, przeczekana. No i tak właśnie nieraz, nawet mając może teoretycznie lepszego konia, ale jeżeli mu się wyścig nie układa właśnie tak jak jemu, że musiał się tam przedzierać, a koń jakby bez narażenia na jakieś wygibasy potrafi się dobrze być przeprowadzony, to na pewno ma dużo, dużo większe szanse. No dobra, i teraz przed omówieniem tego, co jest przed nami, bo jak zawsze się cieszymy, tam odcinamy kuponiki. No jeden z lepszych weekendów, bo wygraliśmy 4 wyścigi. I zaczynamy następny. To jeszcze chciałem wam powiedzieć parę słów refleksji, jakie mnie tu nachodzą. Teraz jest cały tydzień sucho. Cały tydzień jest sucho i nie wiadomo, jaki tor będzie. Jutro jestem zaproszony na badanie toru, czyli w sobotę o 13:00. Pewnie wcześniej będę musiał z końmi wyjechać, ale dojadę tam, będę oglądał z sędziami ten tor. To nie może tak być, żeby konie biegały po takim torze, który jest niebezpieczny. I no właśnie budzi mój olbrzymi niesmak moja kara za wycofanie tych dwóch koni. Z różnych powodów. Po pierwsze, że w Polsce trener i właściciel są łapani w pułapkę zapisu i w pułapkę tego, że już trener nic nie może zrobić z własnym koniem, bo inaczej zostanie ukarany. I podczas przesłuchania z komisją techniczną, przewodniczący komisji technicznej, gdzie ja mówiłem, że tor był twardy, nie chciałem ryzykować zdrowia koni, zasugerował mi, że powinienem powiedzieć, czy napisać, czy zadzwonić, że mi się zepsuł samochód i wtedy nie byłoby problemu. Czyli co, panie przewodniczący? Lepiej skłamać, wymyślać jakieś nie wiadomo jakie powody, żeby nie wymieniać słowa zły stan toru, betonowy tor, twardy tor i żeby nie wymieniać słowa zły organizator, tylko wymienić pękła mi opona w samochodzie. No to jakby co znaczy pana sugestia, która dla mnie jest poniżej krytyki? Jakim zaufaniem się pan może cieszyć? W moich oczach pan już stracił kompletnie zaufanie, bo jeżeli pan mi sugeruje takie rozwiązanie, że żeby tak powiedzieć, to może faktycznie ja się zastosuję. Czyli w tym tygodniu cały tydzień nie pada. Jeżeli będzie betonowy tor, mój samochód się zepsuje, bo on wyczuwa twardy tor na Służewcu i on nie jest w stanie mi tu zapalić, jak tam ma połączenie z torem i z czujnikami wilgotności. Jak będzie twardy tor, to mój samochód nie zapali w tym tygodniu dwa razy, i w sobotę, i w niedzielę, także bądźcie na to przygotowani. I właśnie chcę być na mierzeniu tego toru, bo to robi się ten tydzień temu, gdzie był podany stan toru 4,8, gdzie na jesieni jest rzadko kiedy 4,8, to w ogóle się już robi jakiś Monty Python. To wy już tak gracie W tym totalizatorze, sędziowi, którzy to mierzą, już tak gracie, ja już wam nie wierzę. Ja nie wierzę w to. Ja wierzę w to, co mówią dżokeje, wierzę swoim oczom, swoim nogom, swoim rękom, jak wychodzę na tor, jest twardy. Nie wierzę w wasze pomiary. Dla mnie to zmierzcie ten tor, że jest 10,5. Jaki jutro będzie? 6,5. Aj, no rewelacyjny. Tylko po torze w zeszłym tygodniu 6,5 folbluty robią po 29, 30 w koło ćwiartki, a Araby potrafią po 34. Kogo wy chcecie oszukiwać? Dlaczego to nie jest uczciwie przekazane, uczciwie zrobione? I ja jestem zażenowany. A jeszcze jedna sprawa. Zostałem ukarany. Nie została mi... Mam prośbę, może albo i jakąś uwagę do komisji technicznej. Jeżeli się kara trenera, to trzeba mu to dostarczyć, doręczyć orzeczenie trenerowi. Ja się nie mam od czego odwołać, bo nie dostałem od was orzeczenia, które wyprodukowaliście. Się nie mogę od tego odwołać. Dlatego to tutaj i tutaj niestety muszę to wszystko opowiadać i zapowiadam, jak przy następnym przesłuchaniu będę zabierał dyktafon i wszystko upubliczniał, bo ja chcę żyć w kraju przejrzystym, uczciwym i może to się źle brzmi, kojarzy, sprawiedliwym, ale w takim no, normalnym kraju, w jakim powinienem żyć. I to tyle jakby na temat mojej kary. I no właśnie na całym świecie trener może decydować o swoim koniu. Jak wycofać, czy jest tor za głęboki, za twardy, za miękki i jest to jakoś uregulowane prawnie. Dlaczego w Polsce nie można zmienić tego regulaminem i nie można tu jakiś przytyk do Jockey Klubu? Jak trener czy właściciel mają ochronić swoje konie przed poważnymi kontuzjami i przed śmiercią? Jak my, trenerzy, którzy dbamy o te konie, możemy zadbać o nasze konie, żeby nie zrobić im krzywdy? To jest pytanie do Jockey Klubu. W jakim trybie? I czekam na doręczenie orzeczenia i na pewno się odwołam od niego i te wszystkie właśnie niuanse opiszę tam W swoim odwołaniu i na pewno je opublikuję, tak jak zawsze to czynię. Także to jest, zamykam temat, bo już późno, komary gryzą i musimy omawiać sobotę. <laughs> Dobra, było poważnie, teraz może trochę na wesoło i sobotę zaczynamy od godziny 3, czyli ja nie na pierwszą, nie od godziny 3 o 16, czyli żeby być o 13 na badaniu toru, to chyba pojadę śmigłowcem, polecę i sobie tu wrócę. I jak będzie tor za twardy, patrzę, mój samochód nie odpali. No i to jest jakieś rozwiązanie. I nie wolno mówić zły tor, złe kierownictwo, złe działanie. Tylko trzeba mówić zepsuty samochód. Ja jestem tym zażenowany. Dobra, gonitwa trzecia. Zaczynamy nasze młode Araby. Tu pobiegnie Fragnar, taki debiut z rodziny Formuły. No i to jest taki fajny, wyrośnięty koń. I jak był na zielonym, to już taki ma dobrze w głowie poukładany, jest taki grzeczny. Nie chcę go chwalić, bo jakby różnie to może wyglądać, ale jakby na nas wszystkich tu w stajni zrobił najlepsze wrażenie. Wy wiecie, że nie ściemniam. Mogę mówić, że to słaby koń i tak dalej, ale tak wszyscy wam ze stajni i u nas się nie ukrywa takich informacji, że to jest jeden z fajniejszych naszych trzylatków, w którym jakby pokładamy jakieś nadzieje. No i Edia biega po raz drugi, tam w pierwszym wyścigu była czwarta, finiszowała, bała się koni, założyliśmy okulary i zobaczymy, jak ona sobie tutaj teraz da radę i myślę, że powinna trochę poprawić. I to też jest fajna kobyłka, którą stać na jakiś fajny wynik. No i w czwartym wyścigu biegamy Pilecki z Trollströmem. No właśnie i się robi teraz paradoks. Wycofałem tego Trollströma, bo on nie lubi twardego toru, jest drobny, delikatny i mógłby sobie zrobić krzywdę. I co teraz? Jeżeli będzie twardy tor w sobotę, to co ja mam z nim robić? Biegać teraz i go... Kto weźmie odpowiedzialność za kontuzję tego konia? Zresztą nie tylko jego i całej reszty. Pilecki to wydaje się twardym koniem, bo już tyle lat biega, to powinien sobie dać radę. Mam nadzieję, że ten tor będzie polany, bo moim zmartwieniem jest teraz, czy ja codziennie patrzę w prognozę pogody, czy będzie padało, czy nie będzie, czy ten tor będzie nawodniony, czy nie. To jest, kurde, jakiś koszmar. To ja już sam chyba dostaję jakiejś schizofrenii, bo tylko myślę o tym torze, czy on będzie bezpieczny. No i podobna sytuacja jest z Sigismundusem. A, no właśnie, Trollström trudny do prowadzenia. Pilecki biega jak mu się chce. No i tu trudny wyścig w ogóle dla naszych koni, ale jest dużo dobrych koni, także w tym wyścigu to nie musimy się martwić, że jakoś źle wypadniemy. Zawsze się można jakoś wytłumaczyć. I w piątym wyścigu Sigismundus Rex. No i podobna sytuacja. On wtedy był wycofywany. To jest duży... A, tu mi się nasuwa od razu fajne pytanie. Sigismundus Rex to jest jeden z droższych koni w naszej stajni. Kosztował 25 tysięcy funtów. Czekamy na niego, dwulatkiem nie biegał dużo, trzylatkiem nie biegał dużo i czekamy na niego, bo to duży koń, że nie mamy go tu jak pogonić, żeby go wdrożyć w sezon. I znowu ja sobie zadaję pytanie, czy Sigismundus Rex będzie teraz biegał w tą sobotę po betonowym torze? No nie sądzę i nie wiem właśnie, w jakim trybie mam go wycofać, czy w trybie samochodowym, czy w trybie będę oszukiwał, że się skaleczył, czy ma temperaturę, czy jakieś kruczki będę wymyślał. No właśnie o to chodzi, że nie ma procedur. I to jest właśnie przerażające, że jakby jeżeli chcę zadbać o te swoje konie, to nikt mi w tym nie pomoże. Dobra, już nie będę jakby wałkował tego tematu, bo was zmęczę. W ostatnim wyścigu, w siódmym, w sobotę pobiegnie Silver Run. No i tak było widać, że to jest taki wyścig, że sobie poradził w tym pierwszym starcie, a to jest taki wyścig, który ewentualnie mu otworzy albo zamknie drogę do derby. Jak tu jakby dobrze pobiegnie, ma takiego jednego mocnego przeciwnika do bicia, który z wiosny też się dobrze pokazał, tak jak on, jeżeli upora się z tym przeciwnikiem, a jak będzie trzeci albo czwarty, to w ogóle już nie mamy o czym myśleć i na pewno go skreślimy z derby. No, rozbudził nasze nadzieje. Ciężko o nim coś powiedzieć więcej, będzie więcej wiadomo po tym wyścigu, ale na pewno go tutaj liczymy. I niedzielę zaczynamy też o 16:00.
W trzecim wyścigu uczniowskim pobiegnie Konal Cernach i Notorius i przypominam, że na Notoriuszu już kiedyś Magda Kieszkowska wygrała, także ona go zna. On jest teraz trochę nawet ostrzejszy, tam trochę za mocno został przejechany w tym pierwszym starcie w tym roku, ale no też właśnie on jest po kontuzji i po wyścigach płotowych, jest po kontuzji, oszczędnie tu robiony. I co? Duży, ciężki koń, mamy go po betonie zapisać? No właśnie, może tu właścicielka niech sobie wycofuje, albo właśnie właściciele też mają jakby prawo i takie samo jak trener wycofać konia, czy zrobić jakieś zastrzeżenia co do stanu bieżni, bo mnie trochę martwi, ja jestem taki przygnieciony tą całą sytuacją. Mnie trochę martwi hipokryzja niektórych właśnie trenerów, właścicieli, którzy mówią, jak oni swoje konie kochają, jak im zależy, a tu nie ma jakby żadnej reakcji. Ja nad tym długo myślałem w zeszłym roku i też jakby kilka razy zapisywałem, znaczy nie wycofywałem tych koni przy takich tragicznych warunkach. Później żałowałem, bo się konie rozsypywały i długo później wracały. Już nie będę przypominał takich najczarniejszych chwil z przeszłości, bo nie ma to sensu, ale właśnie apeluję, żeby każdy zadbał o swojego konia, bo razem możemy coś zrobić. Ja sam to nic nie zrobię, bo mnie zgnębi Trybunał Konstytucyjny. Dobra, i nagroda jedna Szeskiego, no też właśnie jest taki jeden mocny faworyt. Pobiegnie nasz Kalindian i Merkury. I no, z Kalindianem trochę wiążemy nadzieję na udany wyścig tutaj i później derby również, bo tak patrzyłem pod kątem derby też na niego. No ale tu musi zrobić dobry ruch w tym wyścigu. Zobaczymy. Powinien na pewno, jak było widać, nasze konie w tych drugich startach poprawiają i powinno jakby, jeżeli ten koń tutaj nie pokaże się, nie będzie walczył, no to jakby będziemy się zastanawiali, co dalej z nim zrobić. Ale to jest trudny wyścig i no i Będzie coś więcej wiadomo po tym starcie. No i Quinto, który jakby cały czas się rozwija, to też jest ciężki, duży koń. Ma całą grupę właścicieli i na pewno myślę, że wszyscy właściciele się modlą o deszcz. I na koniec mamy Kyle Divialec, to francuskiej hodowli klacz. No i też nie będę was oszukiwał. Jak na razie jakby nie jesteśmy z niej zadowoleni, z jej postępów. Na razie to wygląda przeciętnie. Może się jakby rozkręci, ale na dzień dzisiejszy nie spisuje się zbyt obiecująco, także no może być tak, że ja narzekam na nią, a może się tam pokazać całkiem przyzwoicie, ale raczej jakby w to nie wierzę. I na koniec chciałem jeszcze jedno takie spostrzeżenie fajne zrobić. Tak a propos rozwoju wyścigów w Polsce, wzrostu pul nagród, których nigdy nie ma, zarządzaniem tym torem Służewiec, zabieraniem dni wyścigowych, jakby odchodzeniem od wyścigów właścicieli, że trenerzy wszystko na barki biorą. I jak widzieliście w zeszłym tygodniu, ja później transmisję sobie oglądam, była transmisja z panem Wojtkiem Olkowskim, który jest moim kolegą, bardzo go lubię, jego żonę. I ja z tej rozmowy z Wojtkiem, jak on opowiadał, że przetrwał tylko dlatego, że rodzice Beaty im pomagali, no to ręce opadają, bo niestety tak wygląda w większości stajni wyścigowych, że trener wyścigowy jest zaangażowany w jakieś udziały koni, w pracę i w to wszystko. I po prostu to nie jest zawód, gdzie zarabia się jakieś kokosy. No chyba, że ktoś do tego podchodzi inaczej i oszczędza na koniach i żyłuje swoją stajnię, no to może jest wtedy w stanie jakimś nowym Mercedesem pojeździć, ale z tych dużych stajni, z tych stajni, których widać, to my trenerzy naprawdę ledwo koniec z końcem wiążecie. I czym jest to spowodowane? Właśnie polityką, długotrwałą polityką niszczenia wyścigów i branży końskiej. Już nie będę rzucał nazwiskami, bo wszyscy wiedzą, o kogo chodzi i jak to wygląda, ale to jest długotrwała polityka niszczenia wyścigów w Polsce i Tak jak wyjeżdżają najlepsze konie z Polski, który koń się pokaże, to wyjeżdża stąd. No właśnie, od pana Maćka Janikowskiego wyjechała dwulatka. Najlepsi dżokeje stąd wyjeżdżają, bo my jesteśmy po prostu za ściankiem wyścigów Europy w Europie. No, my nie jesteśmy dalej nigdzie. Niby tu wszyscy pieją listet, listet Wielka Warszawska, ale to jest nic. Gdzie jest zaplecze, gdzie są nowi właściciele, gdzie są nagrody podniesione o chociaż trochę, żeby zachęcić tych właścicieli, którzy jeszcze jakoś ledwo zipią. I za chwilę przy takiej polityce rozwalicie wyścigi w Polsce i rozwalicie ten system wyścigów w Polsce. Tym, że nic nie robicie. Ani Jockey Club, ani Totalizator, a właściciele właśnie i trenerzy ledwo wiążą koniec z końcem i to jest przykro. I pozdrawiam Wojtka, trzymaj się. Wiem, jak ciężko pracujesz, ja też tak ciężko pracuję. I żeby ci trenerzy nie pracowali na kilka etatów, połowy by tych stajni już nie było w Polsce. I to tak wygląda. I panowie, którzy się śmiejecie z tego, albo sobie bagatelizujecie te sprawy, po prostu jesteście bezdusznymi potworkami, którzy naprawdę wykańczają tą branżę. Dobra, i tym optymistycznym